Opuszczony urbex.
Kuźwa. To się kurwa nazywa prawdziwy opuszczony domek kuźwa na Juliuszu. Zapraszamy innych urbexowiczów. Ty, ja, ja tu wrzucę, ja tu wrzucę na, e, linka na Facebooka, e, bo jestem na grupie Sosnowiec Urbex. To tam to wrzucę. Tam są różne te urbexy.
Nie chodź.
Ty, daj no, daj no, ja to będę nagrywać.
Masz. Masz. Idź tam po torbę.
Tutaj jakieś słoiki są. Tutaj prawie wszystko to ruina.
Co?
Tutaj prawie wszystko to ruina jest. Ty, jakiś plecak. Tutaj jakieś ciuchy.
Patrz, co tu jest.
Kuźwa, prawdziwa menelownia.
Dobra, chodźcie. Wyżej nie idziemy.
Dobra. Ty, tutaj jest jakiś odświeżacz, ale pusty.
Nie, na górę nie ma wejścia.
Tutaj jakieś coś od znicza.
No, przejmę.
Dobra, masz, Odi?
Dobra. Tu jakiś kubek. Pokaż go widzom.
Macie trochę na górę.
Ja zooma zrobię. Pa. Patrzcie. Najlepsze piwo.
Mi to, że na górę nie chodziliście.
Harnaś.
To jest na górze.
To niech zejdzie.
Skęgry.
To niech zejdzie.
Branie od telefonu.
Dobra, chodź szybko.
Dobra. E, a więc to jest koniec odcinka. No.
W następnym odcinku wam pokażemy, że wejdziemy na, no może do innego orbe, urbexu albo na piachę.